24 agosto, San Bartolomeo Apostolo. Dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo Filippo trovò Natanaele e gli disse: abbiamo trovato colui del quale hanno scritto Mosè nella legge e i profeti, Gesù, il figlio di Giuseppe, di Nazareth.
Wtorek, 24 sierpnia, 21 Tydzień zwykły. Święto świętego Bartłomieja, apostoła.
Natanaele gli disse: da Nazareth può venire qualcosa di buono?
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Filippo gli rispose: vieni e vedi. Gesù intanto avvistò Natanaele che gli veniva incontro, disse di lui: ecco davvero un israelita in cui non c'è falsità.
Filip spotkał Natanaela i powiedział do niego: znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu.
Natanaele gli domandò: come mi conosci?
Rzekł do niego Natanael:
Rispose Gesù: prima che Filippo ti chiamasse, io ti ho visto quando eri sotto l'albero di fichi.
czyż może być co dobrego z Nazaretu? Odpowiedział mu Filip: chodź i zobacz. Jezus ujrzał, jak Natanael zbliżał się do niego i powiedział o nim: patrz, to prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu.
Replicò Natanaele: Rabbì, tu sei il figlio di Dio, tu sei il re di Israele. E rispose Gesù: perché ti ho detto che ti avevo visto sotto l'albero di fichi, tu credi?
Powiedział do niego Natanael: skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod drzewem figowym.
Vedrai cose più grandi di questo. Poi gli disse: in verità, in verità io vi dico, vedrete il cielo aperto e gli angeli di Dio salire e scendere sopra il Figlio dell'uomo.
Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod drzewem figowym?
Parola del Signore. La prima cosa è chiarire che Natanaele, come chiama San Giovanni in questo Vangelo, è lo stesso Bartolomeo, citato con quel nome dagli altri Vangeli.
Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Potem powiedział do niego: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego.
Ecco perché questa è la lettura del giorno. Bartolomeo è il patronimico Bar Talmai, figlio di Talmai, e Talmai significa colui che è valeroso.
Oto słowo Pańskie. Pierwszą rzeczą do wyjaśnienia jest to, że Natanael, jak nazywa go święty Jan, to ten sam Bartłomiej wymieniony pod tym imieniem przez innych ewangelistów.
Natanaele invece è un nome proprio e significa dono di Dio. Vedete l'ultima particella L, L si riferisce a Dio, Israele, Gabriele, Raffaele, Michaele, Natanaele, dono di Dio, regalo di Dio.
Dlatego takie jest dzisiejsze czytanie. Bartłomiej to patronymiczny Bar Talamaj, syn Talmaja. A Talmaj oznacza tego, który jest odważny. Natanael jest natomiast imieniem własnym i oznacza dar od Boga.
Sarebbe in greco Teodoro o Doroteo, che lo stesso significa regalo di Dio, dono di Dio.
Ostatnia cząstka El odnosi się właśnie do Boga, jak w przypadku Izrael, Gabriel, Rafael, Michael.
Beh, è nota la risposta di Natanaele alle parole di Filippo, quando gli dice: Filippo, abbiamo trovato colui il quale hanno scritto Mosè nella legge e i profeti, Gesù, figlio di Giuseppe, di Nazareth.
Natanael, dar od Boga, sprezentowany przez Boga. Znana jest odpowiedź Natanaela na słowa Filipa, gdy mówi do niego: znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu.
E Natanaele rispose: da Nazareth può venire qualcosa di buono? Sicuramente non perché Nazareth avesse una cattiva reputazione, no, non era per questo, non era reputazione, ma perché non aveva alcuna reputazione, non era conosciuto.
A Natanael odpowiedział: czyż może być co dobrego z Nazaretu? Na pewno odpowiedział tak nie dlatego, że Nazaret miał złą reputację, ale dlatego, że nie miał w ogóle reputacji.
È menzionata solo nel Nuovo Testamento perché?
Jest tylko wspomniany w Nowym Testamencie, kiedy jest mowa o tym, gdzie mieszkali Maryja i Józef.
Per il fatto che Maria e Giuseppe vivevano. Ma All'improvviso assisteremo ad un cambiamento straordinario.
Ale nagle zobaczymy niezwykłą przemianę, bo nieśmiały Natanael, gdy spotyka Pana, oddając mu chwałę, zaskoczony pyta go, skąd on o nim wie, skąd wie, kim jest.
Perché? Perché il diffidente Natanaele, quando incontra il Signore e gli fa quell'elogio di Natanaele, sorpreso, gli chiede da dove lo conosce, come fa a saperlo.
A Jezus na to odpowiada, jeszcze przed tym, zanim zawołał cię Filip, widziałem cię. Ukazując w ten sposób niezwykłe dary poznania i widzenia z wyprzedzeniem, a to powoduje u przyszłego apostoła nieoczekiwany i przepełniony przejaw wiary.
E Gesù risponde che prima ancora che Filippo lo chiamasse l'aveva visto senza essere presente, con cui mostrava doni straordinari.
Rabbi, Ty jesteś Synem Bożym, jesteś Królem Izraela.
Conoscerlo, vederlo in anticipo. E ciò provoca nel futuro apostolo una manifestazione di fede naturale, provocante.
Osobiście zawsze zastanawia mnie ta pochwała, jaką Jezus daje Natanaelowi.
Rabbi, tu sei il figlio di Dio, tu sei il re di Israele, cioè tu sei il Messia.
Człowiek uczciwości lub jak mówi w proklamowanym tekście, Izraelita, w którym nie ma fałszu.
Beh, <laughs> personalmente, non so a voi, ma a me capita, io sono sempre stato interpellato da elogio, dalla lode che Gesù fa a Natanaele.
Lub jak mówi w innych wersjach, człowiek bez dwulicowości. Innymi słowy, prawego, prawdziwego człowieka, którego nie oszukuje ani siebie, ani innych.
Un uomo integro, come dice in questo testo proclamato, un israelita in cui non c'è falsità.
O nim właśnie mówi. Przychodzą mi na myśl również inne osoby chwalone przez Jezusa, jak na przykład kobieta kananejska i setnik, oboje za ich wiarę, wdowa, która wszystko co ma składa w skarbcu świątyni, dzieci, jeśli nie upodobasz się do tych maluchów, nie możesz wejść do Królestwa Niebieskiego.
O anche, come dice in altre versioni, un uomo senza doppiezza. In altre parole, un uomo integro, verace, che non inganna né si inganna. E mi vengono in mente altri personaggi elogiati, lodati dal Signore.
I oczywiście Maryja, siostra Marty i Łazarza.
La donna cananea, il centurione, entrambi per la loro fede.
Chwała Jezusa, chwała Jezusowi. Jakże to przecież ważne.
Lui stupito, ammirato dalla fede di questi personaggi che non erano ebrei. La vedova,
Kiedy porównuje się Natanaela, to myślę, że Pan nie powiedziałby tego samego o mnie,
che mette tutto quello che ha per vivere nel tesoro del Tempio. I bambini, quando dice se non diventate come uno di questi piccoli, non potete entrare nel regno.
ale nie zniechęcam się tym, bo wiem, że z łaską Pana, jeśli oddam jej moją wolę w harmonii, to ona sprawi przemianę i wszystko będzie działać w tym samym poczuciu łaski.
E certo, <clears throat> certo, Maria che elogia quello che fa Maria, la sorella di Marta e Lazzaro.
Wtedy powiem sobie, dla Pana wszystko jest możliwe. Zawsze musimy chcieć się zmienić, polepszyć, póki żyjemy tutaj na ziemi.
L'elogio di Gesù. Quanto è importante, quanto. Quando, diciamo, mi metto insieme con Natanaele, penso che il Signore non direbbe questo di me.
A mówiąc o uwielbieniu Izraelitach, ostatnio, być może wielu z Was to widziało, pojawił się, lub wiedziało, pojawił się żydowski lekarz o nazwisku Zelenko z USA.
Ma non mi scoraggio, vedete, perché so che con la grazia del Signore,
Widać, że jest ortodoksyjnym Żydem praktykującym, lekarzem, który wprowadził leczenie hydroksychlorochiną do walki z COVID-em.
se sotto essa metto in sintonia la mia volontà, la volontà mi muoverà a operare nello stesso senso della grazia.
Ten człowiek wywarł na mnie wrażenie.
Allora mi dico, per il Signore tutto è possibile.
I tak go widzę, jako sprawiedliwego Izraelitę, w którym nie ma fałszu.
Dobbiamo essere sempre disposti a cambiare, a migliorare, sempre, mentre siamo ancora in vita, qui sulla terra.
Otrzymałem teraz krótki film z jego udziałem, który, jak sądzę, jest rodzajem testamentu, gdyż zdaje się, że on odchodzi, ponieważ, jak mówi, rak wrócił i będzie miał operację w przyszłym tygodniu.
E a proposito di lodi di israeliti, ultimamente, forse molti di voi l'hanno visto, è apparso un medico ebreo di nome Zelenko.
Ale przedtem chcę przekazać jasną wiadomość.
Dagli Stati Uniti si vede che un ebreo ortodosso, un praticante, con una lunga barba, un medico che ha introdotto il protocollo della idrossiclorochina, sì, per combattere la malattia Covid.
Wiadomość ta zaczyna się od prośby, żeby się za niego modlić, gdyż ten lekarz z ufnością poddaje się woli Bożej. Ale najważniejszym przesłaniem filmu jest to, żeby ludzkość została uratowana przed perwersyjnym globalizmem. Prosząc mówi, nie bój się, nie żyj w izolacji, zostań razem z ludźmi, których kochasz, zostań ze swoimi bliskimi.
Questo uomo mi ha colpito come un uomo, ecco come io lo vedo, israelita retto, integro, in cui non c'è falsità.
Nie pozwól, aby źli ludzie cię zastraszyli i doprowadzili cię do niepokoju i do depresji.
E ora, proprio oggi, ho ricevuto un suo breve video, molto breve, che credo sia una sorta di testamento che lascia, perché dice che il suo cancro è tornato e dovrà sottoporsi a interventi la prossima settimana.
Raczej pracuj nad twoją przemianą i bądź blisko Boga. To znaczy wierz w Boga. Bo lęk, jak wspomina on sam, istnieje tam, gdzie Boga nie ma. Nie poddawaj się złu, odrzuć to.
Credo che sia adesso proprio che...
Trzymaj się z dala od zła.
Ma vuole lasciare un messaggio chiaro.
Nie żyj w strachu. Powtarza jeszcze raz, nie żyj w izolacji.
Inizia dicendo di pregare per lui. Questo medico si abbandona con fiducia alla volontà di Dio.
Czyń dobrze. Jeśli musisz, stosuj terapię profilaktyczną przeciwko COVID-owi lub zadbaj o pomoc doraźną, jeśli jest taka potrzeba.
Ma dice subito, la ragione più importante non è questa del video, è che l'umanità sia salvata dal globalismo perverso.
Ale przede wszystkim żyj świadomością Bożą. Stań się lepszy, a społeczeństwo się poprawi i wyjdziemy z pogaństwa, z tego bałwochwalstwa i nie będzie musiało być ofiar z młodych.
E dice: non abbiate paura, non vivete in isolamento, state insieme alle persone che amate, ai vostri cari.
Chodziło mu tu o narzucenie szczepień dzieciom i młodzieży.
Non permettere ai cattivi di intimidirvi e portarvi all'ansia e alla depressione.
I kończy się to przesłanie apelem do prawdy, miłości i objawienia Boga. Jestem zdumiony tym bardzo chrześcijańskim przesłaniem od prawego Izraelity.
Piuttosto cambiate e siate consapevoli di Dio. Cioè credete in Dio.
Módlmy się za doktora Zelenko.
L'ansia, dice, esiste dove Dio è assente. Non sottomettervi al male, rifiutatelo, state lontano dal male, non vivere nella paura, ripete, non vivere nell'isolamento.
I jesteśmy jak glina w rękach garncarza, który kształtuje ten kawałek masy, którą jesteśmy, a która musi dać się ukształtować przez Niego, przez naszego Boga i Pana.
Fate del bene, fate terapie di prevenzione Covid, cure precoci se necessario, ma soprattutto, soprattutto vivete coscienti di Dio.
A ta glina i ta nieukształtowana na początku masa, którą jesteśmy, może dokonać wielkich dzieł.
Migliorate, così la società migliorerà e usciremo dal paganesimo, dall'idolatria, dal sacrificio dei bambini.
Natanael, Bartłomiej, był już dobrą gliną i stał się jednym z fundamentów Kościoła.
E qui si riferisce all'imposizione di inoculare bambini e giovani.
Mówi o tym pierwsze czytanie, które dotyczy Apokalipsy.
Questo lo dice molto fortemente in un altro video.
To właśnie Jan, ten sam Jan z tej Ewangelii, już bardzo stary, zesłany na wyspę Patmos,
E conclude con un appello alla verità, all'amore e alla rivelazione di Dio.
miał wizję.
Veramente, cari amici, sono stupito dinanzi a questo messaggio così cristiano di un integro israelita.
Ujrzał święte miasto Jeruzalem, zstępujące z góry i jaśniejące chwałą Bożą. To był Kościół Niebieski.
Preghiamo, preghiamo per il dottor Zelenko.
A to miasto miało 12 bram, a na bramach było 12 aniołów,
E siamo noi come l'argilla, l'argilla nelle mani del vasaio.
a imiona wyryte na bramach pochodziły od 12 pokoleń Izraela.
Il vasaio che modella il pezzo è un pezzo di fango.
Miasto to miało fundamenty, 12 podstaw, na których wygrawerowane były imiona 12 apostołów, a jednym z tych imion było właśnie imię Natanael.
E noi siamo quel fango e dobbiamo lasciarci plasmare da Lui, nostro Dio e Signore. E questa argilla, questo fango che siamo, può fare grandi opere.
Jest to zwycięski, chwalebny Kościół, zbudowany na ludziach wiernych Panu, w których wykonał swoje apostolskie, jedyne i święte dzieło.
Natanaele Bartolomeo era già argilla buona e divenne uno dei fondamenti della Chiesa.
Di cui parla la prima lettura dell'Apocalisse.
Musimy zadbać o wyjednanie chwały Pana, nie tego świata, który nas nie powinien interesować, ale Chrystusa i Jego chwałę,
Giovanni, sì, lo stesso San Giovanni di questo Vangelo, ma già molto anziano, esiliato nell'isola di Patmo, ebbe una visione.
która być może ukryta jest przed oczami wielu, ale na pewno nie jest ukryta przed oczami Bożymi.
Vide scendere dall'alto la città santa di Gerusalemme, risplendente dalla gloria di Dio.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Święty Bartłomieju, módl się za nami.
Era la Chiesa celeste. E quella città aveva 12 porte, e sulle porte 12 angeli. E i nomi incisi sulle porte erano delle 12 tribù di Israele. E aveva fondamenta, 12 basamenti, e su di essi erano incisi i nomi dei 12 apostoli. E uno di quei nomi è di Natanaele. E la Chiesa trionfante, gloriosa, edificata su quegli uomini fedeli al Signore, che in essi egli aveva fatto la sua opera, e perciò apostolica, Chiesa apostolica, una, una e santa. Cari amici, dobbiamo occuparci per ottenere l'elogio del Signore, non del mondo, no. Quello non dovrebbe interessarci affatto, ma quello di Cristo, e che forse rimane nascosto agli occhi di tutti, ma mai a quelli di Dio. Sia lodato l'Agnello, sia lodato Gesù Cristo. San Bartolomeo prega per noi. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio, Spirito Santo, discenda su di voi e con voi rimanga sempre.